Dzień dobry, dzień dobry. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, witam w nowym odcinku. <laughs> Lecę na targ. Lecę... E, gdzieś coś miałem lecieć. No gdzieś tam miałem lecieć i potem jeszcze, to mi się przypomni pewnie po drodze. I potem lecę do Siny. O, twarożek maskę zmienił na, z białej na żółtą. Nie, znaczy żwirek. Znaczy ten. Jak on jest? Faworek. No to na żółto teraz. Dobra, podobno apetytu dodaje żółty kolor. Gdzieś to jakiś naukowcy wyjaśnili. Dobrze, nowy odcinek. Witam serdecznie. Pozdrawiam. No dobrze, dojechałem do targu. Czyli jestem na targu, no. Buraki. Ale nie, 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 bo to, ja wiem, że to wszystko od razu w oczy wpada. Nie, to już na razie nie ma czasu na buraki. Trzeba szybko zasuwać. Tam, gdzie mam zasunąć. I ten. Bo dzisiaj znowu jeżdżenie. Wahadełko tak zwane. Ja myślałem, że to bób, a to czosnek. No czekajcie, zapytam się pani. Makalo? How much? Makalo? O, widzicie, w dobrym momencie się znalazłem, bo pomogłem uratować ten. Jak się mówi? But okay, ti, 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 how much? Ja, but to, to ja bym chciał też wiedzieć, ile to jest. No. Tak, tego, ja i tak idę do swojej pani. trzydzieści pięć tysięcy, siedem dolarów, coś tam. No to już jest lepiej niż dziesięć. Thank you, okun. Czyli już jest lepiej niż dziesięć. Ale ja lecę tam, gdzie zawsze. Czekajcie, co tu mają? I te ślimaki, i to wszystko. I to, to. I to tamto. Która jest tam? Kurczę, nie ma mojej pani już chyba. Nie ma. Bo trochę jestem późno. Przez inżynierów oczywiście, także najwyżej mi dopłacą połowę, jak kupię drożej. Pani mi mówi trzydzieści pięć też za ten. No wezmę, to już mama i kotki i wszystko, i wszyscy tam będą mieli. Pani mi mówi trzy i pół dychy. Ja mówię, jakie trzy i pół dychy? Cztery dychy. Cztery dychy to na ten zagraniczny, jakie było na misiu. E, nieważne, w każdym razie e, mówię, nie, d-, d-, dawaj za trzy dychy. Znaczy poprosiłem grzecznie, żeby tak nie zabrzmiało. E, A pani mówi, że A T, a ja mówię, że też A T, czyli że nie. I się nie zgadzam. I wreszcie wyszło tak, że... Także jak widzicie, wszystko możliwe. Już, już bólę.
ណែដល់សល់ពីរដុំទៀតទេ
How much?
ហា
Nie, do ile? Do, przyjadę tam za tydzień czy coś. Jezu. Makalody, uh, how much?
មកគីឡូបួនម៉ឺន
What is this? Moment. dziesięć koła, dobrze ja zrozumiałem?
បួនម៉ឺនថា ម៉េចបួនម៉ឺនណា អើអង់គ្លេសបួនម៉ឺនថាម៉េច
Nie, nie wiem jeszcze. Ty, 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 ty.
បួនម៉ឺន
A cztery tysiące. Four dollar or four, four thousand real?
ដប់ដុល្លារហ្មងណាដប់ដុល្លារហ្មង
No, ten do szkoły nie chodzi, bo nie potrafi przetłumaczyć. E?
ដុល្លារ
Ten dolar! O, a te. Poczekajcie, ja tu muszę sprawdzić kasiorę. Raz, dwa, trzy. Dobra, okej.
អូខេ
Thank you, okun.
អរគុណ
Ten dolar? Dab dolar?
ដប់ដុល្លារ
Poczekaj, ja zbliżenie zrobię. Dab dolar?
ដប់ដុល្លារ
Nie, to, to jest po prostu. No, także jak widzieliście, te rybki są bardzo smaczne, ale dziesięć, nie tam dziesięć, za siedem kiedyś pamiętam, że można było, raz było taki wysyp, na którymś filmie pokazywałem, że wszyscy je mieli, no nie wiem, gdzieś się przypłynęły, czy przyfrunęły, no nie wiem, w każdym razie każdy miał na rynku i doszło do czterech za kilo. No to, no to cztery to jest akceptowalne, nie? Ale dychę? Czy dziś rybacy mają święto i nie wypłynęli pewnie. I te... Nie, to są dość, dość, dość rzadkie ryby. W każdym bądź razie z łowiny się cieszę i pewnie tam na wiosce też się ucieszą. No jedź, misiu, jedź, kur... Jezu, te motorki to mnie dobiją kiedyś. Eee, także się ucieszą, kotki też się ucieszą. I mówię, wczoraj po dychu. No pani przesadziła, bo wcześniej mówię, że płaciłem mniej. A tutaj wyszło... Czekajcie, po ile wyszło? Po siedem. Jeszcze zobaczę, czy pani moja od owoców ma jakiegoś owoca. Bo i tak jadę teraz z powrotem do domu, to bym jeszcze do domu zawiózł. To zawsze taniej, nie? I ten. A to tu może jeszcze pokażę. Makalo, how much did...
Tak, truskawki. Bo pamiętacie, że osiem pięćdziesiąt było w moim ulubionym sklepie w Lakim za ćwierć kilo. Czyli trzydzieści dwa, trzydzieści cztery nawet za kilo. No dobrze, widzę, siedem i pół dolara. Okej, thank you. No siedem, tam siedem, trochę więcej. osiem dolarów. No dobra, ale tam za ćwierć kilo było osiem. Także jest różnica, no i tak bym nie kupił. osiem dolarów za truskawki. Mi płacili tam po dwa złote za koszyk, jak zbierałem. A tu osiem wydać. Jezu. Dobra, idę. A pani już się cieszy, jak mnie widzi. Okej. Ale ostatnio mi to pomolu zasmakowało. How much makalo? Mój or makalo? six thousand. Mój. No to sześć tysięcy to jest dobra cena. Dobra. Tylko nie wiem, które są lepsze. Czy te żółciejsze, czy te... Co? D ok. Ok. B. B. D? Ok. Dobra.
អូនអត់មកហើយអូន
Kurczę, mnie zawsze te mango jakoś kusi, no ale...
អូ
No, not today. So, to dychę muszę dać, już daję. To już paluszek mi się tam... Czekajcie, muszę wyłączyć. Poczekajcie, muszę wyłączyć, bo zapłacić trzeba. Dobra, kupiłem. Z tą panią już się nie targuję, bo ona i tak ma dobre ceny, zawsze tam dorzuci sztukę. No tu nie może, nie mogła dorzucić, no bo jak dorzuciła sztukę, to, to dwa kilo więcej. Ale dobra, tam sześć złotych za jedno. E, to już sobie samo biorę. Bo akurat tam, czyli pani ma lepsze dojścia, bo tam jak się kupuje nieobrane lub obrane, to różnica jest jakiś chyba tysiąc czy, czy dwa tysiące rieli, czy tysiąc pięćset i jakoś tak, jak się pytałem, więc mówię, dobra, to dawajcie mi obrane. A tam taka ładna dziewczyna obiera, więc wiem, że się przykłada do pracy. Dobra, spidalam z tego targu, bo to jeszcze do domu. I ten, no i dalej, w podróż dalej. Także, jak widzicie, dwa odcinki dziennie to za mało, to z dziesięć mógłbym pyknąć nawet. A co, krabiki już upieczone. Czerwone. W ogóle ślimaki, nie ślimaki. O! Te jajeczka, co wczoraj przepiórcze. Mmm, niam, niam. Dobra.
Co to jeszcze pani sprzedaje? Jak już jestem, bo tak, tak to to lecę zawsze do swojego, jak powiem. O, to są te przepiórcze jajka. Z, ze skórą wieprzową, z tego co widzę, i tofu jakieś też tam widzę. Dobra, ale nie będę... Ja wiem, że tam na wiosce by wszystko zjedli, ale ja też bym wszystko zjadł, wyjadam z lodówki, więc... No, I got a motorbike, thank you. Eee, także zresztą, niech se węża złapią i smacznego. Dziewczyny tu się ze mnie śmieją. Thank you. A ja wam zaraz powiem dlaczego. Ale to jest numer chyba roku. No ale już, żeby nie mówić też Sinie i tak dalej, wszystkim to powiem, jak dojadę do na wieś. Dobra, ja powiedziałem tu dziewczynom i, i, i tam ku, kuzynowi historię. To teraz wam opowiem, bo się leją ze mnie tutaj cały czas.
You you want to know how what you motorbike? You have the same motorbike.
Yeah, I know, but I was busy, busy, busy.
Give me the key. Give me the key motorbike. You can press this one.
Yeah, I know, I've got a helmet on my head.
Yeah, I know, but you can press this one. Then you know you where your motorbike. You see? They press this.
Yeah, yeah, but okay.
No.
You make more mistakes than me. Dobra, co chciałem powiedzieć. Jestem sobie w sklepie, no już dojechałem tam do domu i tak dalej. E, wyjechałem jeszcze po, po pomidory tam dokupić i coś, bo akurat zobaczyłem, że ładne. Wychodzę z tego sklepiku, biorę motorek, ale wziąłem nie swój. Co prawda wyglądał troszkę inaczej, ale ja nie zauważyłem, bo miał takie coś, ale tylko tak o. Nie miał tak, że się... Teraz znowu. Dobra. I wziąłem ten motorek. No dobrze. I wziąłem ten motorek, który tam stał. Nie działa kluczyk. Raz, drugi raz, odblokowanie, zablokowanie. Ja coś tam słyszę, że pika, ale w tym hełmie, w tym kasku, no tam nie załapałem, że to pika obok mnie, no dosłownie obok, nie? Metr obok. Mówię, kur... ja już oczywiście działa na barony, że Honda to i w ogóle, a nie firma. I ten. I <laughs> no i co? I, prowa- i prowadzę ten motorek do domu. No to tam ile mam do domu? dwadzieścia metrów, trzydzieści? Prowadzę, podstawiam pod y, faworkiem. Mówię, faworek nie działa, on tam, tam on też tam piąte przez dziesiąte. No mówi, no nie działa, no to trzeba poczekać, w cieniu może postaw, nie? No taką mi dał radę i, i zdiagnozował. No dobra, idę do chaty. Za chwilę ktoś przychodzi. Mówi, ty, wziąłeś mój motorek, twój stoi tam. Ja mówię, co? Patrzę.
No mówię, no, no dobra, i to wtedy się rognąłem, że to trochę inaczej wygląda. No dobra, no to ta kobitka wzięła swój motorek, odjechała, ale w międzyczasie, ale w międzyczasie i słuchajcie, teraz numer. To się zdarza raz na czterdzieści lat. E, zostawiłem tu w schowku swoje dwa telefony. Czyli cały YouTube, wszystko, całe życie i kontakty i wszystko zostawiłem w motorku, który właśnie odjechał. O czym jeszcze się nie dowiedziałem oczywiście. Ja sobie na luzie do domu, tam tam pochowałem pomidorki do, do lodówki i tak dalej. E, no i wychodzę i szukam, mówię, dobra, jadę do Siny. Gdzie telefony? Nie ma. Mówię, ja pierdykam, to znaczy, że były tam. Dzwonię, nikt nie odbiera. Mówi, ja pierdzielę. Faworek idzie ze mną do, do, tam do tego sklepu, do tego warzywniaka. I tam gadamy, gadamy, coś tam wytłumaczył. Dobra, dzwoni pani. Oczywiście tam z dziesięciu pracowników nikt nie miał doładowanego telefonu, także wreszcie szefowa przyszła, która zna angielski. Mówię do niej, jaka sprawa. Ona zadzwoniła, odebrała ta, ta, ta kobitka tam inna. Mówi, dobra, to zaraz przyjadę i przywiozę. Także ja już o migotaniu to nawet nie wspominam. To było... Yy, ja myślę, że to mi dodało jakieś dziesięć lat życia, bo tak rozruszałem <laughs> serce i wszystko, i tętnice, że się tak przeczyściły, że się tak przeczyściły, że, że mówię, że dziesięć lat dłużej będę żył. No. Tak mi się wydaje. Także wyobraźcie sobie historię. Mówię, ta, taka historia to się zdarza raz na czterdzieści lat, bo jak ktoś mnie ogląda regularnie i od początku, to powinien pamiętać, jak się kiedyś zrobiłem odcinek, jak wszedłem do, jak przyjechałem do mojej mamy z Amsterdamu, znaczy ja z Amsterdamu, a mama w Polsce, i wszedłem do, w bloku mamy do klatki obok. I na pięterko, tam z kumplem jeszcze byłem. Na pięterko obok, yy, znaczy obok, klatkę obok, bez pukania oczywiście, no bo do siebie, no to jak, po co pukać? No tam mój kumpel już od razu buciki zdejmuje, ja też zdejmuję. Patrzę tam w dużym pokoju, czy tam w salonie, jak to się mówi teraz. Siedzi ileś tam ludzi przy stołach. No mówię, dobra, pewnie jakaś imprezka, dobrze, że wpadłem. Kumpel się pyta, czy może iść się załatwić. Ja mówię, tak, leć. <laughs> A się okazało, że to te same pięterko, ten sam blok, tylko inna klatka. Także i wyobraźcie sobie, to jakaś była niedziela, czy sobota, już nie pamiętam. Ale <laughs> wyobraźcie sobie, co ci ludzie bo musieli sobie pomyśleć. No, no to pewnie to samo, co dzisiaj ta kobitka sobie pomyślała. Gościu, ale to, że nie zareagowała, ja ten motorek pchałem do chaty, bo mówię, nie działa kluczyk, nie?
Także to jest historia, a nie tam, a nie tam jakieś tam <laughs> Angkor Waty. Tu są historie się dzieją. Także dzisiaj przeżyłem cicho. Dzisiaj przeżyłem coś, co mnie przedłużyło mi życie o dziesięć lat. No. Pozdrawiam serdecznie, zobaczymy co dalej. To i tak będzie jutro ten odcinek, bo dzisiaj już miałem tyle materiału przez tam e, inne zdarzenia od, od rana. To też jest przemęczenie, nie? To też jest przemęczenie. O, już ktoś na moim tym jedzie. I też yy, senio! No i wiecie, jedziecie za, za taką osobą, która mówi, że, znaczy pokazuje wam, że chce skręcić, ale nie skręca. Ale kiedyś skręci. No więc dzień udany, jeśli chodzi. Mam nadzieję, że was to rozweseliło. Mnie w sumie rozweseliło. Dobrze, że wszystko się dobrze skończyło. Dobrze, że sąsiedzi i tak dalej na osiedlu już mnie znają, bo, no bo to dużo pomogło. No i co? No i, i tak to wygląda. No motorek, kolor identyczny i tak dalej, tylko faktycznie ten bagażnik był inny. Nie był taki sprężynowy jak ja mam, tylko bez sprężynki. Czyli prosty. No ale, no co, no. <laughs> Jak to się mówi, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, więc, więc można się śmiać już, bo wszystko się dobrze skończyło. Eee, pozdrawiam. A tu tylko słyszę, że moto i moto cały czas <laughs> gadają.
How you feel? Happy?
Yeah.
<laughs> Oh, everything good.
<laughs> Everything good. Everything good.
Yeah.
I've got uh, my motorbike, my phone, so good. <laughs> Co tak się wystroiła?
No.
Sida, why do for what?
Huh?
D for what?
Oh, I miss you.
Tak?
<laughs>
No dobrze, dziękuję. No to jeszcze taka dogrywka do odcinka, moim zdaniem śmiesznego, ale to wy, drodzy Państwo, ocenicie. A ja tu sobie robię śniadanie na ostro, czyli brokuł, chili, którego już może nie widać za bardzo. I chyba starczy, już jeszcze chciałem jajo wrzucić, ale to już, to już będzie za dużo. O, paluszek się wkradł. To już będzie za dużo, więc wyłączam już. A może wrzucę jajo, zobacz. Nie no, już nie wrzucę, bo nie ma miejsca nawet. Także żegnam się z wami, bo to jest odcinek w większości nakręcony wczoraj. No ale że było dużo materiału, to, to jakoś to podzieliłem, więc puszczę go dzisiaj. A dzisiejszy puszczę No, albo dzisiaj, albo jutro, no jakoś tak. Pozdrawiam serdecznie. Pa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam, byku? O, zaspana, no. Dziesiąta.
One hour I come. To my wind.
Oj.
I try slow, slow.
Too many people?
No wind.
A, tak, dzisiaj wieje mocno.
Nie, dzisiaj jest naprawdę wiecznie.
A, poczekajcie, bo tu jeszcze drugi rodzynek jest, <laughs> się mądruje tutaj,
But they're very cold.
Nie, no naprawdę dzisiaj strasznie wieje, jak przez most przejeżdżałem, to myślałem, że mnie zdmuchnie.
bo tam... Tak, tak, wiecznie, nie? Dlatego ja mam dzisiaj plan zrobić sobie spacer. Zobacz, jak ja wyglądam. Już nie chcę sam...
To wygląda źle jak zawsze. No.
No, zawsze lubiłem ze Stekiem mieć króciutki wywiadzik. <laughs> Dlatego są zawsze króciutkie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dobra, także ja kończę już to, bo dzisiaj będzie film, który był nagrany wczoraj. Oprócz tego dzisiejszy, tego kawałeczka dzisiejszego, ubrudziłeś się.
A ja mam dzisiaj średni humor, bo właśnie od dentysty wróciłem, więc...
No ale mówili, że darmo.
No, ale bolało.
E, tam bolało. Mięczak.
Miętrzak.
Pozdrawiamy serdecznie. So, Sina, you stay now at home or you go back or what?
I stay here one day.
Oh, one day? A potem co? A, e, later what?
Like that, I don't know. We see.
A, no dobra, bo ja tu potrzebuję pomocy.
<laughs> Dobra.
No, wszystko na moich, już mnie wszystkie reumatyzmy bolą, no.
Od, od, od lenistwa.
Od tej wody, od tej wody, od tego wszystkiego.
Od lenistwa. Lenistwo cię boli.
No dobrze, i jeszcze raz powtarzam, że dzisiejszy filmik, ale uśmie-, uśmieliście się już, czy tam uśmialiście się już po obejrzeniu, jest, był nakręcony wczoraj. Jak widzicie, trochę chaotycznie, trochę kamera lata, ale ja naprawdę wczoraj byłem w super biegu.
Ja myślę, ja myślę, że wczorajszy film był kręcony jutro.
Albo wczoraj.
Nie, jutro.
<laughs> Tak czy inaczej, dużo wiatru, także ja dzisiaj na motorku nie, w ramach walki z otyłością e, zamierzam się przejść. I zobaczymy, co zobaczę. Mam nadzieję, że Sinami e, do, dotrzyma e, kroku.
Ale, ale, ale też powiedz, że przejdziesz się stąd do łóżka.
Nie, nie, ja już sobie zainstalowałem aplikację, że, li,
No, że stąd do łóżka ci mierzy, <laughs> mierzy czas.
że, liczy, że liczy kroki. Nie, nie, ja chcę pokazać.
To stąd do łóżka ile masz kroków? dwadzieścia?
Nie, ale to nie będzie tak, zobaczysz. Zobaczysz jutro.
O, stąd do łóżka i do toalety.
A oglądasz moje filmy?
Nie.
Subskrybujesz?
Zawsze daję unlike'a.
Yy, koniec wywiadu, dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.